Czołem ludziska, z tej strony Staszek, a my gramy dalej w Bio Inc Redemption. Dziś sobie zagramy życiem, tak? Czyli żeby życie miało smaczek, raz e, ratunek, raz trupiaczek, <laughs> może coś w tym stylu. A więc lecimy, moi drodzy, lecimy. E, Continue Live Campaign, tak właśnie. Dzisiaj musimy znowu postarać się w Med School e, zdążyć wyleczyć wszystkie choroby, zanim będzie za późno. Dzisiaj może trochę zmienimy rzeczywiście e, naszą strategię, ale a propos, będziemy grali na łatwiejszym poziomie, żeby to się udało, bo chcemy przejść dalej po prostu, a nie męczyć się z Severe, widać, że tutaj nie, nie za bardzo mi szło. Więc dzisiaj, moi drodzy, naszą postacią, którą będziemy ratować, jest Niko, bo taka była propozycja kolegi Game Pioruna, którego serdecznie pozdrawiam, Niko, a zatem postać z One Shota spróbujemy dzisiaj uratować. I tak jak mówiłem poprzednio, <clears throat> w tym odcinku możecie mi wrzucać w komentarze propozycje tych osób, oczywiście pamiętajcie fikcyjnych, najlepiej postaci z gier, a najlepiej postaci z gier, które ogrywałem na kanale, które byście chcieli uśmiercić w przyszłym odcinku, bo będziemy wracać do śmierci w następnym epizodzie i teraz trzeba wybrać, które zabawki pomogą nam trochę dłużej pożyć i pokonać tamten poziom. Dobra, wybierzmy sobie dzisiaj jeszcze jakieś, jakieś inne ciekawe połączenie, czyli na przykład all diseases, all diseases are ten percent less potent. Czyli zmniejszamy jakby, e, <laughs> zmniejszamy intensywność niszczenia organizmu przez choroby, a tutaj sobie weźmiemy na przykład random eruptions of multiple resources. Czemu nie? Bo tego jeszcze nie testowałem. Tak, będziemy próbować różne zabawki wam pokazać, a więc teraz musimy wyleczyć osiem chorób w mniej niż sto dziewięćdziesiąt dni. Więc mamy chyba tych dni dwadzieścia więcej z tego co ostatnio, w porównaniu z ostatnim odcinkiem, tak, mieliśmy tam sto siedemdziesiąt chyba, dobrze pamiętam. Jeśli dobrze pamiętam. Lećmy, moi drodzy. A zatem, zaczynamy oczywiście od biomapy, żeby zobaczyć, z czym mamy największe problemy. Więc mamy problemy, proszę bardzo, sercowe. I mamy również problemy z układem mięśniowym, z systemem mięśniowym, ciągle, kurde. Ciągle mi się myli układ z systemem, a wiem, że już kilka razy mówiliście mi w komentarzach, który powinien, jak powinienem to nazywać. Dobra. Shaking. Proszę bardzo, jak ładnie. Shaking, wiadomo, że tu jest problem z tymi dwoma, więc bardzo ładnie można zdetektować. A, o Jezu, no zmęczenie to zobaczcie, jest tak popularne, że nie wiadomo co wybrać. <clears throat> Trzeba na początku, wydaje mi się, eliminować, o, te, które są najbardziej prawdopodobne, zobaczcie. Irregular heartbeat jest tylko na dwóch, a shaking jest tylko tutaj. Więc trzeba spróbować zobaczyć, co my tutaj potrzebujemy. O Jezu. No, spróbujemy elektroencefalogram puścić, ale do tego potrzebujemy zebrać na początku sześć punktów. Więc teoretycznie nie wiem, czy lifestyle nam się... A lifestyle też nam powinny pomóc po części, ale najpierw musimy pozbierać zabawki. To teoretycznie, no, reduce all diagnosis research, no teoretycznie moglibyśmy w to pójść, no, zobaczymy.
W każdym razie mamy bardzo mało czasu. Wyścig z czasem jest tutaj bardzo mocny. Niestety, jak widzicie... A to są krwinki, dobra, bo teraz jakoś inaczej to wyglądało, nie ma żadnych wirusów. No tak, bo tutaj nie ma wirusów. Widzę, że system mięśniowy chyba najbardziej, najmocniej podupada. <clears throat> Ale to jeszcze widać było po tych punktach tam. Więc zobaczymy, czy uda mi się go wyleczyć, bo teoretycznie to, że tutaj będzie to mocno spadać, to nas mało obchodzi. Najbardziej nas obchodzi to, żeby go wyleczyć. sześć punktów to wciąż jeszcze za mało. Potrzebujemy przynajmniej osiem, żeby zacząć już pierwsze rzeczy diagnozować. Aha. Okej, tutaj mamy obok. O, jeszcze coś... <clears throat> Mam jakąś chrypę dzisiaj dziwną, wybaczcie. Aha, to jest ten wybuch prawdopodobnie wielu akcji naraz. Dobra, o Jezu, o Jezu, o Jezu, zobaczcie, jakie tu są... Jezus Maria, ileż tego jest tu. Nie jestem w stanie nadążyć nawet. <laughs> I trzydzieści dwa punkty od razu. Dostałem achievement Thrifty. Okej, dobra, czyli co? Mieliśmy, oto możemy teraz naprawdę niezłe rzeczy zrobić. Shaking, dobra, czyli co? Możemy puścić na dobrą sprawę, tak. Puścimy to. Run test, mam nadzieję, że teraz się nie pomylę i będę tutaj klikał. Bo wydawało mi się, że wystarczy, że kliknę tutaj i to już powinno e, puścić test. Tak mi się wydaje, że ja przez to miałem takie problemy z ogarnięciem się. Brain P E T scan możemy puścić. Dobra, zobaczmy co jeszcze. Chest pain, to jeszcze na końcu. Na dole było coś ważnego. Tutaj. Dobra, zobaczmy. Tutaj muszę elektrokardiogram puścić. Ok, puścimy to. I puścimy to, bo mamy dużo punktów. Ok. Zobaczymy. I może być więcej niż trzy diagnozy w jednym momencie puszczone. Wydawało mi się, że tylko trzy mogą być, ale wyprowadziliście mnie też z błędu. Stwierdziliście, że hej, hej, spokojnie Staszek, to tak tylko wygląda, ale spokojnie możesz i więcej. Dobra. Chroniczny stres. Open Biomap. Zobaczmy. O, i to możemy leczyć, żeby było ciekawe. I te objawy były na te dwie rzeczy. A okazało się, że też pojawiło się to. Hmm. To ciekawe. A może jakiś inny, in, inny, no jakoś odkryliśmy coś jeszcze dodatkowego, żeby było ciekawiej. Stress Management Therapy, tylko to są, widzicie, trzydzieści dni. O Jezu, trzydzieści dni, żeby to wyleczyć, ale cztery punkty tylko, dobra. Niech będzie, tylko dziewięćdziesiąt procent szansy na sukces. Trochę to będzie trwało, ale może go wyleczymy dzięki temu. Parkinson. Dobra, zobaczmy. Parkinsona mamy też, tak? Tak, czyli jednak jest Parkinson. trzydzieści trzy dni. No właśnie, to też trzeba jakoś na tyle szybko te ciężkie rzeczy odnajdywać. Okej, wysoki cholesterol. Yy, że, bo się okazuje potem, że mamy bardzo mało dni na leczenie, a tutaj okazało się, że nic nie odkryliśmy. Dobra. Możemy zrobić upgrade, bo żeśmy znaleźli trzy diseases. Harvest Power zaraz sobie podniesiemy od razu.
Widzicie, ten burst to było chyba właśnie związane z tym moim bonusem. Zobaczcie, ile tego wyleciało w chwilę. Więc lecimy. Treat at least four diseases, żeby dostawać plus trzy e, każdego dnia, tylko to akurat średnio wyjdzie. Bo to w sumie mało nam to da. Dobra. No, potrzebuję znowu pozbierać trochę punktów, żeby spróbować go wyleczyć. Tam się chroniczny stres na razie ładnie tam e, leczy. O, jeszcze jeden, dobrze. Okej, zobaczmy, czy teraz możemy coś puścić. New disease found, high cholesterol. Dobra, czy możemy zacząć to już leczyć? Możemy. W sześć dni za siedem punktów lub trzydzieści jeden dni. Eee, lecimy. Dobra, wyleczyliśmy. Oczywiście trzeba będzie stawiać kolejne za chwilę diagnozy. Znaczy mamy tylko pięć symptomów, czyli na dobrą sprawę wygląda, że jest dobrze, chociaż potem to może jeszcze cały czas ewoluować, tak? Bo może teraz nie jest, może jest tego mniej niż osiem, ale za chwilę będzie tego więcej. No niestety nie udało mi się zebrać dwóch trójek, bo tak jakoś obok siebie się pojawiły. Dobra, czy ja mogę coś tu jeszcze spróbować zrobić? Zmęczenie jest bardzo popularnym, jak widzicie, problemem. Skin Rash. Skin Rash podaje nam, że tutaj anxiety. No dobra, Skin Rash, zobaczmy, bo mięsień tutaj mocno upa-, podupada. Oj, osiem jedenaście. Skin Cancer. Możemy zacząć sprawdzać to pod kątem skin cancer. A, dobrze, fatigue tu mamy, a tu mamy confusion, czyli sami widzicie, że na dobrą sprawę wiele rzeczy, choć tu jest zaznaczone, że chyba to, chyba to nie było to. Bo tu mamy, że, że, że testy, <clears throat> testy pokazały wynik negatywny, tak? No dobra, zobaczymy, bo chcemy polecieć może <clears throat> na początku biopsją e, tego, biopsją skóry. Ale do tego potrzebuję chociaż jeszcze jednego punktu. Kurka wodna, jest. Dobra, dobra, jest. Jeszcze jeden punkcik, bardzo dobrze. Lecimy, czyli co? Do the, do the biopsy. Skin biopsy. Lecimy test. Dobra, poleciało. Inna sprawa, że jak trafiłby na emergency room, to prawdopodobnie wszystko byłoby tańsze. Więc może my powinniśmy na przykład oszczędzić jeden z jego systemu, żeby szybko wpadł i tak dalej. More resources will spawn in the next days. Bardzo dobrze. Jeszcze więcej resources, dobra. O, ładnie tu. O, proszę bardzo. Ale wyskakuje tego mnóstwo. A to razie po jednym pypku to mało. Ale zawsze coś. osiemnaście punktów, no dobra. Czy możemy zacząć leczyć to? Bo to trzydzieści trzy dni wymaga. To lecimy, bo to naprawdę bardzo długo. Jak widzicie, wszystko wykorzystałem, co mogłem. Czy lifestyle mogą nam w czymś pomóc? W sumie niekoniecznie nas lifestyle obchodzą w tym, w tym poziomie. O kurde, i skin cancer negatywny. Niestety, a to drogie było chyba. No cóż, no ale był objaw. Dobra, zobacz, tu mamy jakieś więcej tych objawów nagle się pojawiło.
Skin rash. No tu niestety, hmm... Dizziness. Patrzę, confusion. W ogóle wydaje mi się, że to ma dużo. To ma tutaj dużo objawów. A żeby to puścić, to brain, brain M R I, o jest. Dobra, to zróbmy tak. Może spróbujmy puścić na przykład, znaczy to aż trzy są objawy. A tutaj dwa objawy, czyli to jest jakby, jakby moim zdaniem stuprocentowo nawet pewne, że to będzie. Dobra, zróbmy blood pressure test. Niech będzie. No to wygląda, jakby tam faktycznie to oznaczało, że, że to może być to. To może być ta choroba. Jeszcze jeden punkt i jeszcze jeden punkt, bardzo dobrze. Hypertension. Dobra, widzicie, czyli jednak okazało się, że tak. W tym miejscu przynajmniej okazało się, że tak. siedem dni za sześć punktów. Lecimy. Dobra. Zobaczmy, co tam więcej. Mm. Co tu jeszcze było? Dizziness, chest pain, czyli bardzo dużo rzeczy pokazuje też na anginę. sześć punktów. Dobra, robimy testy. Czy to rzeczywiście będzie angina? No, trzeba to analizować. Widać, tu po, po części trzeba analizować główną część, patrzeć gdzie, co, jakie są objawy, ale też wchodzić w poszczególne systemy właśnie i badać, czy akurat może więcej objawów pasuje do tego systemu. Mamy je zawsze podkreślone ładnie, co może sugerować, że jest większa szansa na to, że to jest ta choroba, którą poszukujemy, żeby ją wyleczyć. Mamy cztery na osiem, a minęło połowę czasu, czyli jest, no powiedzmy, że lepiej. Zaraz zobaczymy, Parkinsona tam leczą. Bardzo dobrze. Tak, wiecie, połowa, połowa, połowa drogi, ale teoretycznie to, to nie wiem, czy to jeszcze jest... Czy to, jest, czy to, czy to już dobrze, na, czy to już napawa nas optymizmem i czy to może być rzeczywiście jakiś sukces. New disease found. Dobra, jest. Okej, udało się. Czyli teraz możemy... Uuu, chyba poczekam aż na sto procent, bo nie ma sensu. Nie, ja wolę mieć stuprocentową pewność, że to się wyleczy. A zobaczmy, czy możemy jeszcze jakiś test polecieć. Anxiety. Jeszcze patrzę, że w immune jakieś są problemy. Dobra, zobaczmy, czy jeszcze coś związanego z mózgiem ma problemy. Tu jest jeden symptom, tu jest jeden, tu są dwa symptomy, tu są aż trzy symptomy. Ale zobaczcie, jakie to jest popularne. Psychiatric Assessment. O, żeby było ciekawe, to to jest dobre, to jest dobre coś, bo puścimy akurat dwa, które niby objawy pasują. Dobra, czyli Psychiatric Assessment w Brain. Tylko teraz potrzebujemy ośmiu punktów. Tu się coś pojawiło, okej. Dobra, jest osiem, pięknie. No i lecimy. Szkoda, że gra nie zapamiętuje, jak na przykład tutaj zaznaczam sobie coś tutaj i jak klikam X, to powinien mi z powrotem wrócić na ten ekran. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tak powinno być fajnie. Dobra, czyli co, mieliśmy puścić Psychiatric Assessment. Dobra, lecimy z testem, zobaczymy, czy to coś da.
Dobra, zbieramy kolejne pypki. Możemy zrobić kolejny upgrade. Plus trzy co piętnaście dni. Wiecie co? Chyba nie ma sensu w to inwestować, bo trzy co piętnaście dni... Dobra, niech będzie. Trudno, lecimy. Tylko nie wiem, czy ja mam w ogóle punkty. No nie mam na to punktów. Dobra, zobaczymy. Psychiatric Assessment. Zaraz zobaczymy, czy będzie jakiś pozytywny wynik. Niestety nie. A niech to szlag. No czasami rzeczywiście nie nam nie trafia. Okej. Ładnie. O, jest to chyba ten burst cały. O, uciekło coś. Ło. Ło. Mnóstwo wszędzie wszystkiego. Bardzo ładnie. Dobra. Anxiety, skin rash, confusion, kurka, zobaczmy, coś w mięśniowym musi być nie tak. Czy ja robiłem w ogóle skin biopsy, wydaje mi się. Czy ja zrobiłem skin biopsy w końcu? Czy miałem zrobić, a nie zrobiłem? Powiem szczerze, nie wiem. Ale jest jedyny objaw, który pa- tutaj pasuje ten pojaw, ale on też pasuje tutaj. Z cholera wie. Tutaj mamy dwa. No ciężko stwierdzić, które. Spróbujmy zrobić skin, skin biopsy. Co jeszcze byśmy chcieli zobaczyć? Czy tu jeszcze jakieś są objawy? Confusion. Ale to to confusion i dizziness to to mało. Zobaczmy za to tutaj. Jakie tu mamy problemy? O, tu jest, zobaczcie, zmęczenie i anxiety. Dobra. Polecimy z tym, bo może tutaj rzeczywiście coś jest ok. Może nam się trafi. Tu też są, zobaczcie, dwa. Możemy psychiatric assessment puścić. Tutaj trzy objawy, no w sumie trzy objawy, ale to dość popularne objawy. Major depression. Dobra, Alzheimer jeden, lecimy. Jeszcze zrobimy ten test. Okej. Tak bardzo mocno zobaczymy, czy coś tam się nam pojawi z tamtej dziedziny. Nervous. O Jezu, o Jezu, ile tego jest tutaj, ile tego wystrzeliwuje tu, zobaczcie. Czy możesz jakoś szybko przyłączać pomiędzy tymi... A, uciekło mi jedno, ale mamy też dużo punktów dzięki temu. Zacznijmy le- leczyć to może, co? To to wiecie, za chwilę może być mało czasu na leczenie. Także... No właśnie, może na początku trzeba by było robić tak więcej testów, a dopiero potem wybierać, które rzeczy leczyć. Na przykład od najcięższych, bo najlżejsze najłatwiej wyleczyć. Niestety to nie jest rak skóry. Ale nervous breakdown jest pozytywny. Zaraz tam zobaczymy. No niestety nie są to kolejne rzeczy. O, na razie zbieram te pypki, ale nie ma czasu, trzeba lecieć też tutaj. New disease, nervous breakdown. Dobra, to okazało się, że jest, że jest to trzydzieści trzy dni. Chyba zostało nam więcej niż trzydzieści trzy dni, nie? Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że z pięćdziesiąt pięć dni nam zostało, to na samym końcu się to wyleczy, jeżeli w ogóle zdążymy, kurczę. Powiem szczerze, nie jest łatwo w tym miejscu. Albo ja po prostu źle gram w ten poziom, albo po prostu to jest bardzo skomplikowane. O, zobaczcie, tego to powyskakiwało. Dobra, Stanisław, poczekaj. <laughs> Rób testy. Skin Rash and Confusion, zobaczcie, czyli teoretycznie bardzo ciężko z-, będzie zdeterminować, co tak naprawdę jest problemem. Ale widzimy, że to musi być, to musi być jeszcze jedna rzecz tu w mózgu, jeszcze jedna rzecz w immune. No właśnie, a widzicie, w immune Są trzy rzeczy, ale skin rash nie był problemem. Znaczy, no nie, to był objaw, tak? No nie wiemy, które. Polecimy to, polecimy to. Może nam się uda. I teraz co jeszcze? Tutaj mamy jeszcze coś z mięśniami jest nie tak. Tu jest jeden objaw, tutaj są dwa objawy. Może to to, confusion podwójny? To jakiś błąd może być. Dobra, polećmy. Eee, zróbmy ten test i zróbmy ten test. Bo nie ma już czasu. Właśnie, bardzo mało czasu nam zostało, a to pasuje. Dobra, jeszcze gdzieś jakiś jest tutaj jeden. O, jeszcze tu jest jeden, dobra. Eee, okej. Photosensi- Photosensitivity było ok. Immune, pięknie. Treatments za sześć punktów piętnaście dni, lecimy. Właśnie, tyle możesz kazać, że czterdzieści trzy dni to jest dalej mało. Jest! Jest bezsenność! Bezsenność odkryliśmy. Znaczy, przynajmniej mi się wydawało, że odkryliśmy. Gdzie to się pojawiło tutaj? Też tutaj w Immune bezsenność? Dobra. Czyli co? W siedem dni sto procent. O, sześć punktów potrzebnych. Dobra, zbierzmy sześć punktów. O, będzie już tutaj blisko. Jest, dobra. Pyk. No, może się udać. Może, może uda się uratować Niko. <laughs> Przynajmniej z bezsenności. On rzeczywiście z tą sennością to u niego było kiepsko. Dobra, lecimy. Przynajmniej sto procent szansy na to, że się uda. Dobra. Pyk. Już mamy! Ej, zobaczcie, eight na eight diseases. Co się dzieje? Czemu, czemu gra mi nie kończy, skoro znalazłem osiem na osiem? eight treated diseases. A może jeszcze nie treated? Nie wiem czemu, widzę, że jest osiem. To nie jest to coś. Fleoblangia, langia. Może to chodzi o to, że musi zostać wyleczony do końca, żeby to mógł, mógł zaliczyć. Ale no, a optymistycznie mnie to nastawia. Bo nie wiem w sumie, co tu już leczyć, skoro już wszystko jest odkryte. Nervous Breakdown chyba musimy dokończyć i koniec. Tak? Już? No stress dostałem achievement. Tak! Tak, moi drodzy, udało się! <laughs> Haha! Niko został uratowany w... Ile dni mi się to udało zrobić? Eee, nie widziałem, ale możecie, wy na pewno widzieliście, w ile dni mi się udało. Został jeszcze zapas. Jeżeli został zapas stu siedemdziesięciu dni, jeszcze dwudziestu, tak? Czyli to, to wtedy mógłbym zrobić to rzeczywiście na trzy serduszka. No ale moi drodzy, to oznacza, że udało się, jest sukces i odblokowaliśmy kolejną sekcję. Kolejną sekcję pewnie trudniejszych już, em, trudniejszych badań, trudniejszych wyzwań, więc zobaczmy, jakie czekają nas wyzwania w klinice. Mamy Biomedical Warfare. Pa- patient is under ongoing disease threat. Ok, i terminal patient, keep patient alive for a set numbers of days. Czyli tu będziemy musieli utrzymać pacjenta w określoną liczbę drzwi. Co? W określoną liczbę drzwi? W określoną liczbę dni musimy utrzymać go przy życiu, mimo że jest skazany na śmierć, bo jest terminal patient, tak?
Uh, is under ongoing disease threat, czyli cały czas jakieś problemy tu będą i będziemy musieli go wyleczyć. No dobra, no to brzmi to ciekawie, tak? To są coraz ciekawsze, e, coraz ciekawsze pomysły na, na kampanię. No ale moi drodzy, to jest oczywiście klinika, to za dwa odcinki będziemy się tym martwić. A teraz, moi drodzy, będziemy walczyć ze śmiercią, tak? Czyli w końcu musimy spróbować pokonać coś na trzy serca i zobaczymy, co to będzie. Czy będę starał się jeszcze raz Death Race zrobić, czy może jednak Young and Healthy, czy może jednak Head Start. Zobaczymy, które z tych wybiorę. Teoretycznie to powinno być najprostsze do, do zrobienia, ponieważ on ma w ogóle poor lifestyle i tak dalej, więc uśmiercić go powinno być bardzo łatwo. Young and Healthy, no to też może być, no. Teoretycznie mamy po prostu go uśmiercić od samego początku, mimo że nie ma, nic mu nie dolega. Więc zobaczymy, co jeszcze wybiorę. Tymczasem, jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco. Dziękuję wam za kolejny odcinek z Bio Inc Redemption. Mamy kolejny sukces na koncie, co mnie cieszy. Wielka piona i do zobaczenia w kolejnym epizodzie już niebawem. Cześć!